Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie tutaj Włochami. Mamy tutaj scenariusz drugiej wojny światowej. Mamy tutaj takie tam nic, to jest scenariusz od Polarnego. Oczywiście jak ktoś by chciał na nim zagrać, to na moim Discordzie, link w opisie, macie ten scenariusz. Oczywiście Polarnego pozdrawiam. No i co, dzisiaj zagram sobie Włochami. Po tytule już widzicie, co dzisiaj będzie się działo. No więc cóż, e, po prostu zaczynajmy. Oczywiście przypominam o subskrybowaniu kanału, bo aż siedemdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, no i jest mi trochę smutno. I też oczywiście lecimy po dwa tysiące subów, więc subskrybujcie i teraz lecimy już do odcinka. Okej, mamy tutaj jednostki, gdzie nie gdzie, no i teraz bym sobie tutaj sprowadził w jedno miejsce, bo ja tak nie lubię mieć porozrzucanych wszędzie. No i cóż, mamy tutaj miesiąc przed y, drugą wojną światową, więc myślę, że tutaj chwilę sobie poczekamy, aż Niemcy zaatakują tutaj Polskę razem z Rosją, no i potem zobaczymy, co się dalej wydarzy, bo tego jeszcze w sumie nie wiem. Okej, już tutaj wojna się zaczęła, Niemcy wypowiedzieli tutaj wojnę Polsce. Okej, no i co się tutaj stanie dalej? Czy Rosja, Rosja też tutaj jeszcze? Tak, nie, Rosja jeszcze nie weszła tutaj do wojny. Ale zaraz pewnie też wejdzie. Tak, już weszła. Też przejmuje tutaj razem z Niemcami. No i dobrze, tutaj Polska raczej szybko upadnie. Przecież tutaj coś nawet walczy, okej. No więc dobra, tutaj Polska upada. Ale my tutaj musimy się skupić na sobie. W sumie ja bym tutaj rozstawił jakąś jednostki. Już nie wiem gdzie w sumie, czy tutaj... Nie wiem, czy na Francję będziemy szli zaraz, czy nie. Może tutaj ustawić w sumie. Czemu nie? Okej, dobra. Zobaczmy tutaj, co się dalej stanie. Okej, okej, okej. Mamy tutaj podbój Polski. Jest, podbita. W sumie, no taka prawie linia... Nie, to, nie, w sumie nie. Okej, rebelianci, okej. Okej, ej, mamy tutaj event. Zamach na Mussoliniego. Nie znamy jeszcze sytuacji dokładnie, ale chodzą dość trafne pogłoski, że Mussolini został dziś postrzelony przez jednego ze swoich współpracowników. Co to dla nas oznacza? Okej, możemy tutaj nie oddać władzy demokratom, mieć wojnę domową, albo nowy rząd przejmuje władzę, monarchia. No tutaj autorale są demokracja w sumie, to nie, to nie monarchia. Okej, szczerze ja bym tutaj oddał, zobaczmy, co się stanie. Mamy teraz Zjednoczone Królestwo Włoch, okej. I co teraz się wydarzyło? Mamy tutaj dalej sojusz z trzecią Rzeszą. Tylko pytanie, co tutaj teraz się stanie, bo jakby, czy Mussolini teraz jest naszym władcą dalej, czy już nie? Nie, ej, to jest ciekawe. Więc Mussolini chyba nie żyje. Okej, więc dobra, zobaczmy, co się stanie dalej, bo jestem tutaj dosyć ciekaw, co się teraz wydarzy.
Okej, Niemcy tutaj idą już na granicę, y, tutaj z Francją, będą chyba atakować. My tutaj też jesteśmy gotowi. Ja tutaj sobie dorobiłem trochę jednostek, mam zbyt dużo pieniędzy. No kurde, jestem zbyt bogaty, kto by pomyślał. Ale dobra, zobaczmy tutaj, czy Niemcy atakują. Co tutaj w ogóle kombinują? Okej, Niemcy żądają naszego udziału przeciwko Francji. Niemcy za pośrednictwem naszego sojuszu żądają wspólnych walk przeciwko aliantom. Ich zdaniem Włochy są krajem dzieci i starców. Okej. Okej. Dołączmy do ich wojny, wręcz przeciwnie, kraj dzieci i starców pokaże im y, wojnę. Nie bądźmy... Nie będziemy brać udziału w ich wojnie, no dobra, zaatakujmy aliantów. Szczerze mówiąc, nie wiem, zróbmy tutaj jakby złamanie sojuszu. Zaatakujmy ich, teraz mamy chyba z nimi wojnę. Jeszcze nie mamy, ale jesteśmy w aliantach, co ciekawe. To jest bardzo ciekawe, co się teraz dzieje. Ale dobra, musimy w takim razie szybko tutaj wycofać nasze jednostki i zaatakować jak najszybciej Niemców, bo tak to właśnie teraz będzie wyglądać. Ej, dobra, to jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, tutaj Francja już atakuje. A czy my mamy tutaj dalej wojnę? Jeszcze nie, jeszcze nie mamy. Ale tutaj widzę, że Niemcy no idą jeszcze na Benelux, więc jest wszystko spoko. Znaczy w sumie to nie spoko. Musimy tutaj powstrzymać Niemców, więc szybko nasze jednostki tutaj dotrą. I myślę, że nad sami wypowiemy, wypowiemy tutaj wojnę. Nawet tutaj jak tego nie zrobią alianci za pomocą tutaj sojuszu. Widzimy tutaj, że w ogóle Francja sobie nawet dobrze radzi. To się trzyma, ale no Benelux prawie w sekundę, no po prostu został zgnieciony. Okej, Francja ruszyła naprzód, więc teraz też jest nasza kolej, żeby zareagować. Mamy tutaj, yy, o, jakoś to R, dobra, spoko. Więc atakujemy, tutaj sojuszników nie musimy wzywać, chyba że nie, nie musimy, dobra, wszystko spoko. Więc wypowiadamy wojnę i lecimy na Niemcy, moi drodzy. Czy nam się uda? Miejmy nadzieję, że tak, chociaż zaraz się dowiemy w sumie. Dobra, lecimy od razu. I na razie nie ma tutaj nikogo na granicach. Bardzo dobrze, ale w sumie nie spodziewali się takiego obrotu spraw. Dobra, tutaj się wbijamy od razu tędy. Nie ma, nie ma tutaj, yy, wybacz, po prostu się wbijamy. Niemcy, no sorry Niemcy, tutaj taka mała zdrada, zdrada stanu trochę bym powiedział. I w ogóle, halo, no nie przebiłem tego. Okej, Słowacja nas atakuje. Halo, Słowacja, weź się uspokój w ogóle. Żeby Słowacja nas tutaj atakowała, a Niemcy się nie umieją tutaj obronić nawet. Dobra, ja tutaj ogólnie posiłki cały czas będę tworzyć, żeby jednak mimo wszystko mieć jakieś tutaj szanse większe, bo jednostek może nam w każdej chwili zabraknąć, a tego jednak byśmy chcieli uniknąć. No i dobra, tutaj się wbijamy, pyk, pyk. Już nad, do Słowacji prawie możemy wchodzić, więc jest wszystko jak najbardziej spoko i w porządku. Okej, Austria już tutaj odbita została prawie cała, znaczy nie na, na cała, po prostu cała, tylko chodziło mi tutaj, że no, mamy tutaj Słowację, już stolica podbita jest Słowacji, ale musimy całą Słowację podbić mimo wszystko.
W ogóle tutaj Francja widzę, że tak średnio sobie tutaj utrzymuje w ogóle front, więc Francja może mieć małe problemy, ale my się tutaj postaramy. Więc ciekawe, co robi Wielka Brytania, bo tutaj wysyła jakieś jednostki, okej, do Francji, to bardzo dobrze, bo tutaj Wielka Brytania im pomaga, bo my sobie radzimy dobrze. U nas jest naprawdę stabilna sytuacja, więc lecimy też dalej. Tutaj w sumie trochę więcej wsparcia potrzebuje właśnie na Słowację, ale raczej sobie poradzimy. A tymczasem lecimy tutaj dalej oczywiście, nie ma co się zatrzymywać, musimy ich szybko podbić, żeby po prostu nie mieli czasu na tutaj reakcję jakąś dobrą i na powstrzymanie przed tym wszystkim. Okej, Węgry, tutaj Węgry są, kurde bele. Fajnie jakby Rosja nam jeszcze pomogła, ale chyba na to nie wygląda. Więc dobra, spróbujemy sami tutaj dać sobie radę. Bo kurde, i tak już zdradziliśmy Niemców, to... <laughs> Dobra, lecimy. Okej, Słowacja już tutaj prawie podbita, więc naprawdę jest dobrze. I tutaj sobie wchodzimy już powoli do Czecho- Czechosłowacji i na razie nie spotkałem żadnych tutaj jednostek wroga, więc jest dobrze. Ale tutaj właśnie przy granicy z Francją jest ich trochę. Francja tutaj sobie całkiem dobrze radzi, z drugiej strony no przegrywa, ale my tutaj wygrywamy, więc pokazujemy tutaj yy, Francji jak walczyć, oczywiście. No więc dobrze, lecimy tutaj podbić sobie Słowację i po podbiciu Słowacji po prostu polecimy na Niemcy pełną parą, bo trzeba ich tutaj szybko podbić, po prostu tak jak mówiłem, szybko, żeby oni tutaj jednak nie zrobili sobie większej ilości jednostek, bo to już będzie trochę cała sytuacja, szczerze mówiąc, więc musimy tutaj szybko naprawdę, ale to szybko zareagować. Dobra, zróbmy w ten sposób. No, tutaj, ja tutaj powoli będę sobie po prostu atakować, aż w końcu dam radę tutaj sobie ich pokonać. No na razie to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Okej, Niemcy atakują, na szczęście my tutaj mamy więcej armii, więc się bronimy na luzaczku. Tutaj widzę, że tutaj naprawdę mają dużo armii, tutaj właśnie z Francji jak walczą, więc tutaj Francja ma trochę problem. Dlatego dobrze jakby Wielka Brytania chociaż pomogła właśnie Francji, bo jak nam, nam nie muszą pomagać, my tutaj sobie poradzimy, myślę, ale fajnie by właśnie by było, jakby jednak tutaj mimo wszystko pomogli Francji, bo naprawdę my tutaj sobie radzimy bardzo dobrze, ale co z Francją, to sam nie wiem. Dobra, tutaj podbijmy sobie Czechosłowację do końca i zaraz sobie tutaj nasz plan ataku na właśnie Niemcy. Wielki plan ataku, zobaczymy jak to wyjdzie w sumie, bo sam nie jestem pewien, czy to nam się jeszcze uda. Miejmy nadzieję, że tak, ale w sumie dowiemy się za chwilę w sumie. Okej, ja bym tutaj w ogóle zrobił taki, taki ruch, że tutaj będziemy wspierać po prostu e, polskich buntowników. E, w sumie nie wiem po co, ale wiecie, jest taka mechanika, więc w sumie czemu by nie wykorzystać. Tym bardziej, jak tutaj sobie spojrzymy na stabilność, to Polska tutaj jeszcze właśnie nie została do końca zasymilowana, więc to jeszcze jest szansa, że Polacy nam jakoś pomogą, chociaż w sumie wątpię. No ale dobrze, w takim razie lecimy dalej i zaraz zobaczymy, jak to się tutaj skończy.
Okej, Czechosłowacja już tutaj cała podbita. Jest naprawdę dobra sytuacja. Tutaj w ogóle na plecy przed chwilą weszli, więc tutaj trzeba to szybko e, uspokoić, bez problemiksu. E, tutaj w sumie zróbmy sobie tak, że w połowie wejdźmy tu i tu. Okej, i jest teraz naprawdę dobra sytuacja, bo mamy tutaj już naprawdę połączony front jeszcze z Francją. Tutaj w ogóle idą im na plecy. Ale Francja też powoli sobie radzi, więc jest dobrze. My też ten, o, Belgia na przykład. O, Wielka Brytania zrobiła desant, ale zaraz chyba ten straci tutaj w ogóle przyczółek, więc nie jest tak dobrze. A my tymczasem lecimy tutaj już sobie powoli. O, na przykład Kraków możemy podbić. Czy podbijać Kraków? To jest pytanie. Oczywiście, że tak podbijemy, ale to za chwilę w sumie. Jak moje jednostki tutaj już dotrą do miejsca. Pomimo wszystko muszę tutaj najpierw dojść do naszego miejsca. Okej, więc teraz jeszcze tutaj przeczekam chwilę i potem lecimy już w prosty atak na Berlin i tutaj, nie wiem, Warszawę i te inne też y, miasta. Okej, widzimy tutaj naprawdę duże wsparcie do Wielkiej Brytanii. dwadzieścia tysięcy, tutaj dwanaście tysięcy, naprawdę jest dobrze. A my tutaj się wbijamy już na polskie tereny. No i naprawdę myślę, że tutaj bez problemu sobie poradzimy. W sumie nie wiem, jak byłoby tutaj problem. Naprawdę to idzie tak gładko, że jest dobrze. No i dobra, tutaj sobie zrobimy jeszcze takie manewry, takie małe. Pyk, wbijamy się. No i właśnie tutaj powoli się wbijam. W ogóle co tu się dzieje? Halo, weź to, wyślijmy sobie tutaj na przykład wsparcie. I tak, za chwilę tutaj będziemy sobie podbijać właśnie... No patrzcie, zrobimy taką sobie linię i będzie naprawdę dobrze. Bo tutaj na razie się utrzymuję, bo tutaj zauważyłem, że jeszcze Niemcy mają tutaj sobie jednostki. Tu widzimy sześćdziesiąt jednostek, ale gdzieś tutaj mieli sporo i właśnie chcę na to tutaj sobie poczekać, żeby nas nie zaatakowali, bo będzie wtedy przypał, ale dobra, póki co jest dobrze. Oczywiście wsparcie zrobię po raz kolejny, bo mam punkt ruchu, więc trzeba je wykorzystać. No i dobrze, lecimy w takim razie dalej. Okej, tutaj się udaje na razie utrzymać. Tutaj musimy naprawdę do co, ciągle posiłki dawać, bo Francja tutaj sobie no trochę traciła znowu terenów. Ona co, co chwilę je odzyskuje, potem traci i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie mamy tutaj dobre, dobrą sytuację właśnie na wschodzie Niemiec, ponieważ sobie tutaj wchodzimy powoli do Polski. Tutaj już jesteśmy prawie pod Berlinem w ogóle, a Niemcy dalej tutaj stoją, nic nie robią, więc jest dobrze. Znaczy, przed chwilą tutaj były jakieś jednostki, ale je na luzie pokonałem, więc to były naprawdę takie typu sto albo ileś tam jednostek, nie wiem, coś takiego. Ale dobra, teraz sobie zrobimy taki mały atak właśnie po całej długości. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No i tak, zaraz tutaj będziemy mieli sporo terenów przejętych. Tak naprawdę całe południe tej y, Niemiec mamy podbite. Jest dobrze. I też tutaj mamy jakieś zaoferuję wokół cywilizacji. W rankingu jesteśmy przed Rzeszą, więc jest naprawdę dobrze. Okej, ale lecimy oczywiście dalej, bo tutaj trzeba podbijać. Okej, robię też atak na nas.
Niedobrze, bardzo niedobrze. Ale jakoś tam się utrzymamy chyba. No i dobra, tutaj sobie zaraz tutaj mam sobie wsparcie i tak dalej. Tylko tysiąc dwieście, więc to na razie nie jest jakimś problemem. Więc dobra, zaraz to się ogarnie, a tymczasem lecimy sobie tutaj dalej. Nie wiem w sumie, bo teraz tak jakoś łatwo idzie. No więc zaraz tutaj wsparcie wyślimy. I tutaj by się przydało czymś cofnąć, żeby to jakoś zatrzymać. Dobra. Tutaj w sumie, możemy do Berlinu wejść w sumie, ale nie, na razie jeszcze nie. Jeszcze czekam chwilę. W sumie nie wiem na co, ale czemu nie? Okej, jest mały problem, bo tutaj mi się wbili z bardzo dużą ilością jednostek. To było chyba z siedem tysięcy, więc tutaj musimy się obronić. W ogóle mam teraz szybki tutaj plan zrobiłem sobie, żeby właśnie tutaj e, sobie tereny tutaj te wszystkie odbić, a potem po prostu polecimy sobie wszystkimi tutaj jednostkami na wschód, znaczy na zachód w sumie. A teraz właśnie na wschód lecimy, a tutaj w ogóle widzę Francja dobrze sobie radzi już, więc jest dobrze Francja, naprawdę podoba mi się to, co teraz robicie, ale mimo wszystko musimy tutaj właśnie zacząć lepiej działać, bo jest mały problem. Mały problem, nawet bym powiedział, że duży problem, dlatego tutaj szybko trzeba podbić te tereny i szybko wszystkie jednostki po prostu walnąć na drugi front. Ale dobra, tutaj raczej to szybko się ogarnie i zaraz polecimy właśnie sobie na drugą stronę. Okej, udało się tutaj ogarnąć. Tutaj mi się też przebili, ale na szczęście to miałem jednostki, więc od razu atakuję na Berlin w ogóle. Tak po prostu atakujemy sobie na Berlin. Tutaj zaraz wszystko przejmę i będę miał tutaj już front ustawiony. No tutaj, tutaj się cofnąłem, tutaj po to, no i tutaj też Francja tutaj z Wielką Brytanią razem. Francja tutaj z, razem z Wielką Brytanią też atakują, więc jest dobrze. No i co, już chyba wygraliśmy tę wojnę. W sumie przekonamy się dopiero za chwilę. Okej, udało tutaj się już podbić do końca wszystko. Tutaj Kłajpeda tylko została, więc jest dobrze. No i tak, tutaj wbili mi się znowu za plecy, na szczęście tutaj wszystko mam chyba pod kontrolą. Znaczy zaraz będzie pod kontrolą. Berlin jest podbity też, więc jest dobrze. Tutaj Francja też już idzie z kontratakiem, więc w sumie no zaraz wygramy tą wojnę. Po prostu chwila, moment i będzie wygrane. Więc jeszcze tutaj chwila i zobaczymy, czy nam się tutaj uda, bo w sumie jeszcze tutaj czasem atakują, jak widzicie, więc tutaj trzeba naprawdę no, być uważnym, bo jak zaatakują nagle, to może być przyta-, Czekajcie, to co tu się stało? No, więc może być przypał. No dobra, y, więc lecimy dalej z atakiem. Okej, jest dalej dobra sytuacja. Lecimy tutaj dalej z podbojem. Okej, tutaj by się przydało coś tutaj zrobić. Zrobimy sobie w ten sposób, pyk. No i tak, tutaj sobie podbijamy dalej. Tutaj mi jakiś desant robię w ogóle. Na szczęście tutaj mam jednostki. Jeszcze tutaj na zapas po prostu dostałem sobie. No i tak, wbijamy tutaj się cały czas. Próbujemy. Też oni atakują. Pierwszy raz chyba od początku. No pierwszy raz to nie, ale no tutaj w końcu zaczęli atakować, więc też jest jakieś wyzwanie większe.
niżeli było wcześniej. No i dobra, tutaj też można sobie jakoś wbić, pyk, nie wiem, tutaj sobie pomóżmy im. No i dobra, w takim razie Niemcy prawie podbite, została tylko tutaj resztka, więc zaraz po prostu będzie rozmowy pokojowe. No i tak to się też skończy, dobra. Okej, tutaj mi się wbili w jedną prowincję, to trochę smutna sytuacja, ale i tak tutaj sobie wbijamy. No i tak, normalnie pewnie by mieli teraz stolicę w Hamburgu, w ogóle teraz nie mają stolicy, bo tutaj nie ma takiego czegoś, że się przenosi. No więc dobrze, mamy tutaj już prawie podbitych, tutaj coś tam próbują jeszcze, o proszę bardzo, pyk, ładnie podbite. No i co, tutaj coś tam ma, jakieś resztki jednostek, ale już szczególnie myślę, że wygraliśmy. O, tutaj przypadkiem, przypadkiem pominąłem rundę i nic się nie stało, więc widać właśnie jak teraz e, atakują, jak, jakie mają teraz ofensywne plany. No i dobra, w takim razie, skoro tutaj już e, jest easy win, można powiedzieć, to po prostu skończmy to. Tutaj nie wiem, zróbmy coś takiego. Tutaj niech oni sobie to już przejmą resztę. No i dobra, my tutaj tylko przejmijmy sobie ostatni kawałeczek. No i Niemcy po prostu, no przegrały z nami, no kto by się tego spodziewał, no. Okej, ostatnia prowincja, proszę bardzo, jest przejęta, pyk. I mam rozmowy pokojowe, więc teraz sobie tutaj coś pokminię. Teraz wam pokażę, na co tutaj wpadłem. Okej, i mamy w takim razie tak, ja tutaj sobie zrobiłem marionetki, a dokładniej z marionetek mam Słowację, Polskę. No i tak, oprócz tego tutaj sobie wziąłem właśnie Austrię, południowe Niemcy, no tutaj resztę sobie wzięli Francja i Wielka Brytania. Ogólnie moim zdaniem ja powinienem wziąć wszystko, no bo ja tutaj wygrałem im wojnę. No bo zdradziłem oczywiście tutaj wąsatego, tak to właśnie wyszło. Więc moi drodzy, jeśli wam się podobało, to nie wiem, zostawcie lajka czy coś tam takiego. No i oczywiście widzimy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia, do następnego odcinka i siema!